Amogus.
5, 2, 2.
5, 2, 2.
Kropka, cyrysywy.
Delfin, ja to...
No to lecimy.
Nie no, myślałem o czymś innym, ale... Czekaj.
Znaczy mi nie chodzi o to, żeby postawił... A czekaj, a jakbym zrobił, czekaj. Undo.
O fuck. Sorry.
No nie wrzucaj lawy, tylko skliruj entities z komendą.
Aha.
Kurwa, ale nie no!
Dobra. To jest napis godny tego serwera.
Nie. Co możesz?
Także, ale...
Ej, ale no...
Tak, może...
Ej. What the fuck?
Co się dzieje?
No.
Czemu to się pojawi?
Kuba.
Moje ochy... Co? A moje ochy V chce miodu. Ry... U, E, H, nie... A, aha. Dobra.
Cześć, stań tutaj przede mną.
Lianę, widzisz to? Widzisz tę lianę?
No co?
Tak.
Adios.
Czas.
Fuck. Czy ja usłyszałem Withera?
To walę albo 4.
Chyba koniec.
Wiesz co, bolą mnie oczy od tych FPS-ów.
Ja mam normalnie 60.
Dziękujemy za oglądanie dzisiejszego odcinka.
Zapomnij. Po chuj ja tu przyszłam. Nie pamiętam. Dobra.
O nie, haker wyszedł.
O nie, <laughs> haker wyszedł. Hejka, mamy taką ciekawą akcję, że...
Ej, Dreama spotkałem.
No my też.
Ej, ale on tu ławczy, frajer jebany. Jak mu rozjebie.
Nam napisał, że nas pozdrawia.
No.
Greetings from America!
Nie no, po polsku napisał.
No.
Jak po polsku?
Miał jeszcze JD na plecach.
A to chyba jakiś taki dream, ale polski.
Taki <laughs> dream po roku bycia w Polsce.
Gonię cię, suczko.
Jest, jest, jest.
Chłopie, ja mam takie zwinne rączki od walenia konia i odrobienia minety, znaczy co ten, że wiesz.
Znaczy co, no ten, tak.
Jak ręce i mineta, to się trochę nie zgrywa.
Cio. Już mnie kciuk boli od tego shifta.
To mnie od mały palec.
Co ty masz za skok, kurwa, że ty shift?
<laughs> Okej, jak kciuk i shift?
Kurwa, cofłem się, boż.
Jak kciuk i shift, powiedz mi.
Co?
No bo ja inaczej trzymię klawiaturę niż wy, okej, może.